O czym pamiętać przy wyborze mieszkania? Część trzecia. Niezmiernie ważnym aspektem jest podział na strefy. Odpowiednie strefowanie części dziennej i nocnej realnie wpływa na komfort naszego życia w mieszkaniu. Ustawienie sypialni pomiędzy kuchnią a salonem jest przykładem złego podziału na strefy. Podział mieszkania na strefy jest tematem bardzo obszernym, o którym nagramy osobną rolkę, dlatego zaobserwujcie, żeby jej nie przegapić. Drugą rzeczą są aspekty techniczne, które realnie wpływają na koszt życia w mieszkaniu. Na przykład, jeżeli zdecydujemy się na mieszkanie na ostatnim piętrze, musimy liczyć się z tym, że zwłaszcza w lecie podczas upałów będzie nam znacznie cieplej niż naszym sąsiadom na niższych piętrach. Analogicznie, jeżeli zdecydujemy się na mieszkanie na parterze w budynku, w którym nie ma na przykład piwnicy albo garażu podziemnego, to w zimie wydamy więcej pieniędzy na ogrzewanie, bo będzie nam po prostu ciągnąć od podłogi. Jeśli natomiast wybierzemy na przykład mieszkanie znajdujące się w bliskim sąsiedztwie windy, to musimy liczyć się z tym, że będziemy musieli wygłuszyć ścianę, przynajmniej tą, która sąsiaduje z windą. A jeśli jesteś na etapie wyboru mieszkania lub po prostu interesuje Cię ta tematyka, to koniecznie zaobserwuj ten profil, żeby nie przegapić więcej takich informacji.